Jak widzicie za mną, ten stok na razie wygląda jak zwykły stok na Czarnym Groniu, ale już wkrótce to miejsce za mną wypełni się wodą, albowiem powstanie tutaj olbrzymi basen, a to wszystko zwiastun kultowej imprezy, która powraca po dwóch latach na Czarny Groń, czyli Splash dwa tysiące dwadzieścia dwa. Zapraszam Was tutaj wszystkich bardzo serdecznie już w tą sobotę. I słuchajcie, przygotujcie nie tylko sprzęt narciarski czy snowboardowy, ale także stroje kąpielowe. Ale w tym dniu nie tylko się bawimy, ale także pomagamy, ponieważ cały przychód z biletów wstępu na wieże widokowe w Kurzętniku oraz Krynicy Zdroju, a także karnetów w całej grupie Pingwina zostanie przekazany na pomoc uchodźcom wojennym z Ukrainy.